Dzień dobry Państwu. Ja chciałam powiedzieć, że temat konferencji, który dr Mędzelowski wymienił, nie jest tytułem przypadkowym, bo ujmując bardzo syntetycznie obecną sytuację na świecie, można powiedzieć tak: albo pokój, albo zagłada, a do tej zagłady rzeczywiście zmierzamy. I nie jest też przypadkowe, że konferencja odbywa się w Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli, ponieważ bez edukacji, bez absolutnie zmienionej edukacji, która byłaby nasycona oporem w stosunku do zabijania człowieka przez człowieka, nic na świecie nie zmienimy. Wszelkie procesy zaczynają się od stanu świadomości, którą kształtuje edukacja, a świadomość powołuje do życia prawo, które reguluje również i sfery ekonomiczne. I chciałabym też powiedzieć, że bardzo niepokojące jest to, że nie ma w Polsce protestu przeciwko wydatkom na zbrojenia, które mają być znacznie zwiększone w przyszłym roku. Sprawa jest rzeczywiście bardzo niepokojąca. Społeczeństwo pogrążone w swej większości w biedzie milczy, bo boi się protestować. Chciałabym też podkreślić, że mamy wśród nas pana profesora Andrzeja Bałandynowicza, który kieruje jedyną w Polsce katedrą pokoju w Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach. To są ogromne zasługi pana profesora, ale proszę też zważyć, jak bardzo niepokojące jest to, że jest jedyna w Polsce katedra pokoju, która powstała tylko dzięki indywidualnym wysiłkom pana profesora. A jak pisał przed laty wspaniały mędrzec, profesor medycyny Julian Aleksandrowicz, pokój jest tym dla ludzkości, co zdrowie dla pojedynczego człowieka. Chciałabym też dodać, że w konferencji biorą udział przedstawiciele następujących miast. Wymieniam w przypadkowej kolejności, oczywiście zaczynając od Tarnowa, a więc Tarnów, Siedlce, Rzeszów, Kielce, Warszawa, Toruń, Białystok, Wilga, Nowy Sącz, Lublin, Częstochowa. To jest to konferencja międzynarodowa, mamy gości ze Słowacji i z Anglii.
Konferencja jest wielodyscyplinarna. Mamy przedstawicieli rozmaitych nauk. I na zakończenie chciałabym podziękować za wspaniałe współdziałanie panu doktorowi Tadeuszowi Mendzelowskiemu i chciałabym też powiedzieć, że ogromny wkład w organizację tej konferencji wniosła pani doktor Anna Kryniecka z Uniwersytetu Warszawskiego.